Cześć, jestem Asia. Tutaj mamy Klementynę, psią terapeutkę, a tutaj mamy Nalę, też psią terapeutkę. Dogoterapia jest jedną z terapii oferowanych w ramach pomocy psychologiczno-pedagogicznej w naszej szkole. Terapia z udziałem psa jest metodą wspierającą inne terapie. Pies akceptuje każdego człowieka, zaspokaja potrzebę bliskości, łagodzi poczucie lęku. Obecność psa na terapii pobudza dzieci do aktywności edukacyjnej i terapeutycznej. Piąteczka. Super! Super!